Od złodziei, którzy już nie tylko okradają domy, ale kradną całe, po wyrzucanie jedzenia, aby zaprotestować przeciwko wyrzucaniu jedzenia. Zapraszam Was na kolejne zestawienie dziesięciu najciekawszych newsów tygodnia. Numer dziesięć. czterdziestotrzyletnia kobieta z U S A została aresztowana po tym, jak włamała się do jednego z domów w Colorado, wymieniła wszystkie zamki w drzwiach, a następnie udawała, że dom jest jej. Sprawę na policję zgłosili sąsiedzi, którzy dostrzegli w domu podejrzaną aktywność. To jest zapalanie się świateł, mimo że właściciel miał być poza miastem. Gdy policja przybyła na miejsce, kobieta siedziała sobie wygodnie przy kominku i słuchała muzyki. Numer dziewięć. Inny czterdziestotrzylatek z U S A, tym razem z Michigan, również włamał się do domu. Niestety w tym przypadku nie miał tyle szczęścia, gdyż właściciele byli cały czas w środku i zadzwonili na policję. Przestraszony włamywacz uciekł do lasu i najwyraźniej ucieczka również mu nie pykła, gdyż jeszcze tego samego dnia wieczorem mężczyzna sam zadzwonił na dziewięćset jedenaście, aby prosić o pomoc, gdyż chyba zgubił się w lesie. Policja oczywiście bardzo chętnie namierzyła i odebrała zbłąkaną duszę. Numer osiem. Aby zwrócić uwagę na problem marnotrawienia żywności, szanghajski artysta Yang Yexin porozrzucał po całym mieście ryż wart aż sto dwadzieścia trzy tysiące złotych. Jeśli to was pocieszy, ryż nie był prawdziwy, a zrobiony ze złota i było go tylko tysiąc ziarenek. Mimo to, czy nie mógł po prostu przeznaczyć tych pieniędzy na potrzebujących? Artysta uważa, że nie, gdyż w ten sposób byłaby to tylko jednorazowa pomoc. Natomiast swoją kontrowersyjną akcją przemówił do świadomości tysięcy ludzi, co w dłuższej perspektywie czasu przełoży się na znacznie większą pomoc. Numer siedem. Pracownicy sprzątający zatrudnieni przez miasto usunęli mural namalowany na zlecenie miasta. Tak, właśnie taka absurdalna sytuacja miała miejsce w brytyjskim mieście Cardiff. Zamówione murale, mające tchnąć w miasto życie i uczynić je bardziej przyjaznym, firma sprzątająca uznała za wandalizm i zamalowała je białą farbą. Miasto tłumaczy, że to przez błąd w komunikacji z kontrahentem, co jednak nie zmienia faktu, że prace, nad którymi spędzono prawie tydzień, zostały uznane za coś szpecącego. Pomyślcie, jak teraz muszą czuć się stojące za nimi artystki. Numer sześć. Apple słynie z drogich produktów. W dwa tysiące dziewiętnastym roku firma zaprezentowała podstawę do monitora za cztery tysiące osiemset złotych, w dwa tysiące dwudziestym kółka do komputera za trzy i pół tysiąca. W tym roku natomiast wraz z nową serią laptopów MacBook Pro Apple wprowadziło własną ściereczkę do czyszczenia, którą wyceniło na dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Jakby tego było mało, na stronie produktu znajduje się lista kompatybilności, na której znajdują się wyłącznie urządzenia Apple. Aż strach pomyśleć, co by się stało, gdybyście próbowali wyczyścić ją telefon z Androidem.
Mimo to zainteresowanie ściereczką przechodzi najśmielsze oczekiwania. Czas realizacji zamówienia wynosi na ten moment prawie trzy miesiące. To dłużej niż na najnowszego iPhone'a czy zegarek Apple Watch. Numer pięć. Prokuratura Federalna oskarżyła mieszkańca stanu Georgia o to, że otrzymaną w sierpniu zeszłego roku pożyczkę w wysokości osiemdziesięciu pięciu tysięcy dolarów mającą pomóc jego firmie przetrwać pandemię COVID dziewiętnaście, mężczyzna przeznaczył na zakup rzadkiej karty Pokémon za pięćdziesiąt siedem tysięcy siedemset osiemdziesiąt dziewięć dolarów. Aby w ogóle otrzymać tak wysoką pożyczkę, mężczyzna ponadto skłamał we wniosku na temat liczby zatrudnionych oraz wysokości dochodu. Numer cztery. Nie ma pieniędzy na szpitale, nie ma pieniędzy na medyków, jest za to na kilkaset mobilnych ołtarzy polowych, które w trybie pilnym zamówiło Wojsko Polskie. W skład przenośnego zestawu liturgicznego miałyby wchodzić między innymi kielich mszalny, krzyż ołtarzowy, dwa świeczniki, kropidło czy rozkładany stolik. Informacja, która wyciekła do mediów, wywołała taką burzę, że Ministerstwo Obrony Narodowej już na następny dzień wycofało się z przetargu. Numer trzy. Zmagająca się z niedoborem pracowników policja w Austin prosi teraz mieszkańców, aby w przypadku ewentualnych przestępstw zbierali dowody na własną rękę. Pewnego właściciela obrabowanego sklepu pouczono nawet, aby robił to w rękawiczkach, bo inaczej zostawi własne ślady i sam może zostać uznany za winnego. Numer dwa. Pewien Egipcjanin trafił do szpitala z silnym bólem brzucha, po tym jak sześć miesięcy wcześniej połknął telefon komórkowy. Mężczyzna zrobił to, aby nie musieć oddawać go strażnikom podczas ewentualnej kontroli. Jednocześnie stwierdził, że robił już tak wcześniej, jednak telefon wychodził drugą stroną zazwyczaj jeszcze tego samego dnia. Tym razem jednak zadomowił się na dłużej. Lekarze twierdzą, że gdyby nie folia, w którą telefon został owinięty, skończyłoby się o wiele gorzej. Numer jeden. Fotograf Ashley Cooper podczas przechadzki po lesie Lake District dokonał nietypowego znaleziska. dziewięćdziesiąt metrów od szlaku turystycznego, w głębi lasu, natrafił on na w pełni nakryty stół z krzesłami. Początkowo myślał, że to jakaś instalacja artystyczna. Jednak kiedy dostrzegł też niedojedzone jedzenie oraz kieliszki z niedopitym szampanem, wiedział, że musiała go zostawić jakaś świętująca para. Niewykluczone też, że stół został rozstawiony przez jakąś influencerkę, aby pokazać, jak bardzo kocha naturę. Przyznajcie, to się nazywa wznieść śmiecenie w lesie na zupełnie nowy poziom. Okej, i tym wzniesionym jak ręce Mojżesza akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że widzieliście poprzednie odcinki na Planecie Faktów. Zapraszam Was też na inne kanały Chiński Express z gadżetami oraz Polish Sausage z animacjami. Tymczasem ja się z Wami żegnam, do usłyszenia już w kolejnych odcinkach. Cześć!